W Archiwum Głównym Akt Dawnych przy ulicy Długiej ostatnie przygotowania do niezwykłej wystawy. Kryjące w swych magazynach unikalne dokumenty archiwum już 21 stycznia otworzy ekspozycję przygotowaną z okazji 150. rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Komisarz wystawy Dorota Lewandowska wraz z zespołem dokonuje właśnie ostatniego przeglądu materiałów. Zespół czeka jeszcze wyprawa do współpracującego przy powstawaniu wystawy Muzeum Historycznego Miasta Stołecznego Warszawy. Tu razem z kustosz Agnieszką Dąbrowską ostatni przegląd unikatowej biżuterii powstańczej. Znajdzie się ona wraz z innymi niezwykłymi eksponatami na wystawie w Archiwum Głównym Akt Dawnych już 21 stycznia.